Witajcie. Wyobraźcie sobie, że budzicie się rano. Jest wtorek. Wstajecie, patrzycie. Mm-mm, to nie wtorek, to środa. Ale co w takim razie się stało z wtorkiem? Gdzie, gdzie minął nam cały dzień? Co, co się działo w ciągu tego dnia? Tak w pewnym sensie zaczyna się historia Dni, których nie znamy. Stworzona przez niesamowitego, współczesnego francuskiego artysty, jakim jest Timothe Le Boucher. Odpowiedzialny za wydanie tej historii w naszym kraju jest Nonstop Comics i warto zaznaczyć, że jest to już drugie wydanie tej historii. Pierwszy raz otrzymaliśmy ją w dwa tysiące dwudziestym roku, natomiast w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dostaliśmy dodruk, co też już świadczy o tym, jak dobrze się sprzedała ta historia, jak dobrze się sprzedała ta książka. Zanim jednak opiszę, przedstawię komiks Dni, których nie znamy, chciałem pokazać ten pakiet trzech tytułów, które na razie w Polsce wyszły. Tego pana, Timothe Le Boucher. Jest Pacjent, pierwsza księga, pierwsza część czterdziestu siedmiu stron, strun oraz właśnie Dni, których nie znamy. Bardzo ładnie się to prezentuje, jeśli chodzi o takie ułożenie sobie to na półeczce, bo mamy tutaj bardzo tak konsekwentnie wydane, to jest to oczywiście ten sam format. No i taki właśnie pastelowy kolor, to naprawdę pięknie wygląda na półeczce. No ale odłóżmy teraz te dwa tomy i skupmy się na Dni, których nie znamy. Jeśli chodzi o grubość, to jest całkiem sporo e, stron. Mamy krótki opis. Cena okładkowa dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. W środku jest to naprawdę ładnie wydany album. Mamy papier offsetowy, który też tworzy swój ogólny taki klimat. Na końcu mamy kilka e, grafik takich koncepcyjnych. Też pięknie to jest zrobione, bo na, tak, na, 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 na całą stronę to naprawdę robi e, duże wrażenie. I też jeszcze chciałbym skupić się troszkę na okładce, bo ta okładka jest naprawdę przepięknie wykonana. Mamy tu jedną główną postać, tutaj jest właśnie główny bohater oraz osoby wokół niego. Natomiast jeśli obrócimy ten komiks, no to tutaj mamy tą samą tak naprawdę osobę, troszkę inaczej wyglądającą, no bo mamy tutaj jakąś brodę, no troszkę on chyba jest też starszy. No i mamy troszkę inne postacie.
Bardzo fajny pomysł na całą okładkę. Głównym bohaterem Dni, których nie znamy, jest Lubin Maréchal, dwudziestosześcioletni mężczyzna prowadzący luźne, spokojne życie. Lubin nie ma zbyt ambitnych planów na życie. Lubi przesiadywać w domu przy konsoli, spędzać czas z paczką przyjaciół, amatorsko uprawia akrobatykę. Pewnego razu budzi się, nie pamiętając całego poprzedniego dnia. Mija kolejny dzień, Lubin ponownie budzi się dwa dni później. I tu zaczyna się cały dramat tej historii. Bardzo szybko dowiadujemy się, że tych dni, których główny bohater nie pamięta, przeżywa inna osoba w jego ciele. A dokładnie inna osobowość, albowiem Lubin staje się ofiarą dziwnego rodzaju zaburzenia tożsamości, regularnego rozdwojenia jaźni. Wizyta u psychologa wiele nie pomaga, ponieważ nigdy takiej formy zaburzenia nikt wcześniej nie widział. Poprzez kamerkę w laptopie Lubin nawiązuje kontakt ze swoim nie do końca chcianym towarzyszem. Tak naprawdę to właśnie ten nowy towarzysz nawiązuje jako pierwszy kontakt z Lubin. Javier, bo tak się sam nazwał, nagrywa swoją pierwszą wiadomość właśnie do Lubin. Javier nie pamięta swojej przeszłości, nie wie kim jest, nie zna swojego życia. Szybko więc zdaje sobie sprawę, że to on jest intruzem, a to ciało nie należy do niego. Nie zmienia to jednak faktu, że no, muszą zaakceptować tą sytuację, zaadaptować się do niej i wspólnie jakoś próbować współpracować, żyć ze sobą. Bo mimo dwóch żyć dzielą w końcu to samo ciało, czy na przykład mieszkanie. Mężczyźni poprzez nagrania nawiązują ze sobą kontakt, próbują wspólnie zaadaptować się do nowej sytuacji, ale też i poznać samych siebie. Panowie bardzo się od siebie różnią. Lube lubi spędzać czas na rozrywce czy z przyjaciółmi. Javier dla odmiany nie ma przyjaciół. Czując się intruzem, próbuje pomóc w nowym, wspólnym życiu. Kończy różne kursy na programowanie, szybko zdobywa dobrze płatne zlecenia z możliwością pracy zdalnej. Dość szybko jednak poprzez różnice charakterów zaczynają nawarstwiać się problemy. Dla przykładu, Lube to bałaganiarz, Javier lubi porządek. Javier lubi zjeść niezdrowe jedzenie, co staje się problemem dla Lubę, który jako akrobata musi trzymać formę. Lubę miał długie włosy, Javier je ściął. Panowie zaczynają coraz mniej się dogadywać. Pewnego razu Lubę budzi się w obcym mieszkaniu z nieznaną mu kobietą w łóżku. Coraz bardziej czuć napięcie w powietrzu. I przez coraz takie większe nawarstwianie tego wszystkiego, coraz większe problemy, coraz większy problem, żeby się dogadać, e, bohaterowie zrywają ze sobą kontakt.
I tak naprawdę nie chciałbym wam więcej zdradzać z tej historii. Jest ona naprawdę niesamowita. Chciałbym, żebyście ją poznali sami. Dni, których nie znamy, to niesamowicie wciągająca historia, zahaczająca o temat tożsamości czy natury istnienia. To bardzo oryginalny dramat psychologiczny, który na wiele dni pozostanie w waszych głowach. To kolejny dowód, jak wspaniałym artystą jest Timothe Le Boucher. Ze swojej strony chciałbym jeszcze dodać, jako ogólny fan kinematografii, że wydaje mi się, że jeśli kiedyś w przyszłości jakiś reżyser, dobry reżyser znajdzie i wyczuje potencjał tej historii, to możemy dostać naprawdę bardzo dobry film. Film, który będzie potrafił wzruszyć, który, kto wie, może nawet zahaczy o Oscara bądź nominację do Oscara. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do tej niesamowitej historii. Do zobaczenia i do następnego komiksu.